Witam serdecznie, witam cieplutko, moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się. Dzień długi, słuchajcie, ja jeszcze w koszuli, w marynarce, ale miałem zajęcia niedawno z podopiecznym i przeglądaliśmy partyjkę. Partyjkę Carlsena z roku 2004, gdzie był grany mrągowski specjał, jako że przerabiamy teraz Caro-Kanna i pomyślałem, że podzielę się z wami tą partią, bo jest naprawdę, naprawdę ciekawa. Jest ciekawa idea, którą warto przemycić. Powtórzymy sobie od razu debiut. Carlsen w 2004 roku podjął takiego zawodnika jak Spieke Ernest. Nie Speaker, tylko Spike. Tak ten chłop ma na nazwisko. Nie? No i zagrali. 14-letni Carlsen. Gówniarz, kurczę, ale z potencjałem. Siadajcie wygodnie, kawka, herbatka w dłoń i przygotujcie się na szachowe grzmoty. Carlsen rozpoczął od ruchu E4 i to mi się podoba. Tym bardziej podoba mi się ruch czarnych. Mrągowski specjał. Kurczę, to jest debiut. Najlepszy na świecie. Mamy strzał, strzał, strzał. Goniec F5. Jeden z wariantów, alternatywą jest popularniejszy dzisiaj. Koń F6 od razu. Od razu jest taki challenge dla tego skoczka. No jest wyzwanie, co robimy, tak? Jest jeszcze wariant chyba Karpowa, taki smutniejszy troszeczkę, ale bardzo solidny, pozycyjny. Wow, kot się wyżywa na trapaku, normalnie MMA, nie? <laughs> To byście widzieli, to by był sketch. Goniec F5, myśliwy, zamienia się w ofiarę, bo teraz wisi pęc. Goniec niby dobrze stoi, ale ma krótką diagonalę, więc od razu H4. Jak nie zareagujecie, to H5, chociaż wierzę, że jest taki wariant jak skoczek F6, ale prawdopodobnie goniec po prostu musi chyba oddać życie na C2, coś takiego. H6. Można czasami H5, ja się pomądrzę, bo ten debiut jest akurat mi znany dobrze. H5 to jest niańczenie pionka. Ten pionek po prostu wiecznie wymaga protekcji. H6 jest elastyczniejszy, chodzi oczywiście o zrobienie furtki. Skoczek F3 i tutaj bardzo ważny ruch, bardzo ważna sprawa, jeśli chodzi o kolejność posunięć. Nie zaczynamy od tego skoczka, tylko od tego, żeby trzymać kontrolę nad polem, moi drodzy, E5. Nie wiecie nawet nie wiecie, ile partii w Blitzu wygrałem tak, kiedy rywal właśnie rozpoczął od niedobrego skoczka, bo wpuścił mojego na E5, przegoniłem gońca, rywal nie chce sobie tak pionków popsuć, więc goniec H7 i teraz goniec C4. Grozi mat, bo to każdy tu zagra E6. Hetman E2. I dużo osób z automatu gra tu, żeby podważyć konia, ale to już jest za późno. To jest spekulacja, ale pytanie do was, co byście tu zagrali. No, jest taki jeden genialny ruszek. Bęk! Osłabiamy pole. No jeszcze hetman C7, tam z szachem lub C7 i jeszcze coś tam gramy, ale ta pozycja jest już bardzo niepewna czarnego króla. Natomiast jeżeli przyjmą, no to jest piękny mat w dwa ruchy i to pionkiem jeszcze, słuchajcie. I to normalnie piątkiem, bo jest związanie. A, mat pionkiem za... Ponoć liczy się za 2 punkty na turnieju. Nie wiem, czy słyszeliście. No dobra, więc gramy tym koniem. Tym koniem, żeby 5 trzymać. No Ernestowie, H5, wymuszamy kolejny ruch gońcem i wymuszamy kolejny ruch gońcem. Czarnym. Bang, bang. Nie bijcie pionkiem.
No i teraz E6, panowie znają teorię. Są dwa ruchy gońca, później idziemy w długą. Goniec D2 nie pozwala na hetman A5. Goniec F4 zabiera hetmanowi C7, ale pozwala na hetman A5. Tam są takie subtelniaczki na zasadzie, że ten ruch czasami wymusza C3, a atrakcyjna jest bardziej roszada, jak są takie pionki, nie? Na płasko. Z C3 już jest nieco mniej atrakcyjny. Goniec F4. Ten wariancik, skoczek z G na F6, długa roszada, goniec C7. No i z tego co wiem, to wieżę można dostawić, chociaż teoria mówi jasno skoczek tutaj. Skoczek od razu na E4. Często jest bicie, cyk, cyk. Normalnie poprawiamy mu te figury i odchodzimy gdzieś hetmanem. Gdzie to już nie pamiętam. Gdzie to już nie pamiętam. Zobaczymy, co silnik tutaj sugeruje. Bum, bum, bo to jest ciekawy moment. Często mi się zdarza w partiach D3. No tak. Tylko że tam hetman często wychodzi na A5, gra tu wieża i C5 jest grane, bo ideą czarnych jest zagranie C5 na drugie tempo. Tempo. Dobra, czyli tu hetman. W porządku. Tu hetman A5, Benz, tempo, cyk, bronimy, od razu się przyda król na B1. No i krótka. No i co się zagrali? Dostawili wieżę, czy co? Carlsen gra najlepszy ruch w pozycji, zbicie skoczka. Dziwny ruch, bo poprawia figury czarnemu. Pozbyliśmy się dobrego skoczka z centrum, ale chodzi o to, żeby odciągnąć obrońcę tego pola i też odblokować być może tutaj tego pionka. Więc strzał i koń E5. I to jest koń bardzo dobry, bardzo dobry skoczek. I zobaczcie, tutaj jest jeszcze pionek bardzo istotny w tym wszystkim. Bardzo istotna bierka. Wieża AD, ideał jest C5, więc hetman źle stoi, hetmanem trzeba odejść, E2, C5, wisi tu. I pytanie, co byście zagrali teraz? Każdy by chciał coś z tym fantem zrobić, no nie wiem, zbić, pobronić, tak, tak, siak. No i właśnie często ja z perspektywy mówię takiego grajka niedzielnego, ale często jest tak, że o, napięcie, coś się dzieje, trzeba tu zareagować. Ale nie uczymy się tego, że deska jest długa, szeroka. I motywy po całej desce. Może na króla coś, ataki jakieś. No i właśnie to jest ten kulminacyjny moment. Carlsen zagrał ruch wow. On naprawdę robi wrażenie. Tym posunięciem jest skoczek G6. Bang! Coś pięknego, jakieś takie widełki, wymuszona wieża tutaj. No ktoś powie, ale można zbić. Można, w partii poszło. Najlepsze się okazywało tiu i zbicie. Tworzenie linii. Jak z dwojonką, to chyba strzał, strzał, trzask, trzask. I z pionkiem więcej jest Carlsberg w pozycji no lepszej. No goniec jest chyba lepszy trochę od tego skoczka, chociaż ciężko powiedzieć, kurde, i balans. Ciężko powiedzieć, no tak. Nie no, tak można by było w sumie. Nie będę tu udawał eksperta, ale ta pozycja, silnik mówi, że jest plus 1,2, nie? Pewnie chodzi o to, że jest pion więcej zdrowy i tyle, tak, którego niełatwo odbić.
No dobrze. Natomiast w partii przyjęcie ofiary. Jaka była idea? No taka, żeby rozdzielić tutaj pioneczki. Pyk! Czyli to już jest skoczek za dwa pionki, być może za trzy. Lekka figura za trzy piony to te przy królu to się opłaca często. Król H8. No nie chcemy raczej się na podwiązki pchać. I teraz każdy z was pewnie zbiłby tu. I to nie jest dobre. To bicie nie jest dobre. Po prostu. No bo oczywiście odbijecie, tak? Odbijecie figurę, którą poświęciliście, ale dostaniecie jakieś być może G5 i ciężko będzie o atak dalej. Albo jakieś wtrąconko. I już przechwytują tutaj inicjatywę, aktywność mają czarne. HG, bardzo ważny ruch, a tu niech sobie wisi. HG, bardzo ważny ruch, żeby otworzyć wieżę. Taka była idea. I teraz jak zagracie biernie coś z dupy za przeproszeniem, no to wchodzi od razu na H6 strzał. Od razu na H6 wchodzi strzał. No dobra, mniej z dupy zagrajmy. Tak zagramy. Wchodzi na H6 strzał, tu i teraz z szachem. To jest Mateusz. To jest Mateusz. Więc to są groźby. O koń G8 oczywiście. Koń G8 broni gońca i broni H6. Pięknie. No i co zagrał Carlsen? Kurczę, tu się pobroniło. Tak, jak myślicie? Rąbnął na H6, nie patrząc na nic. No i teraz tak, można skoczkiem, tylko wierzę, że Carlsen jeszcze poświęciłby tu jakość drań. Jeszcze mógłby poświęcić jakość i zabić tak. No właśnie, więc kiszka. Dlatego trzeba zbić pionkiem, ale pozycja króla jest oh no, compromised. Co zagrał Carlsen? Oczywiście, że oddał wieżę. <laughs> A niesamowity jest zawodnik. I teraz zabił, tu znowu grozi Mateusza. No, trzeba się przesłonić, bo będzie źle. Koniem się przesłonił, bo wieży szkoda. Zresztą wieża to... Nie no, tu nie można, gadam głupoty. No ale byłoby... Ta wieża byłaby skasowana. Po prostu. No i co, no i co? No GBF7, słuchajcie. Strzał. Chodzi o to, żeby króla otworzyć po całości. Wieżyczką, hetmanem i dać mu matadora po prostu po tych liniach G i H. Jest goły i wesoły, nie? Goły i wesoły. Cztery piony za wieżę w tej redakcji. Król G7 w popłochu i teraz ważny ruch. Chcemy zrobić róg lifta. Róg lifta robię, mordo. Normalnie wieża D3. Wieża D3 i chcemy Mateusza. Znowu matadory na desce. Wieża D3. Benz, proste szachy, nie warcaby. Wieża na przesłonkę. No ta anyway sobie przyszło, nie? Wieża G6. No i dobra, to finish him. Finish him. Dwa ruchy i Spike Ernest głuchy, nie? Po partii jest.
Bicie? Nie, król jest chybotliwy. Daj mu szacha, stary. Daj mu szacha. No, król będzie chyba musiał, kurczę, jakoś niekomfortowo odejść. Może zbijając pionka. No, prawdopodobnie tak właśnie będzie. Tylko że teraz mamy hetman F5. Komuś tu brakuje obrońcy. Partii wieża F6 i Mateusz na D7. No piękny, piękny, piękny. Ależ się ustawił tutaj nieprawdopodobnie. Co by się działo? Co by się działo, gdyby król udał się w popłochu w tę stronę? No prawdopodobnie czekerowni, nie? Ta wieża by kryła, żeby mata nie było. W ilu mat pokazuje? W 14 jest mat tutaj, nie? No to liczcie. Bang, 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 ciap. Hejo, dopiero teraz bijemy wieżę, wisia 8 ruchów. Król B5, bijemy na B7, hetman B6, A4 na odciągnięcie. Tutaj wieża, ciap, cap, nie można odbić. Tu mat coraz bliżej, słuchajcie, król C8, wieża A7. I słuchajcie, tak, tak, cyk i wymuszamy w ogóle to. Taki waiting move, nie? Potężne posunięcie. Silnik to wszystko. Jakbym miał silnik, to bym, kurczę, turniej kandydatów, nie? Stalety mógł normalnie obsługiwać i wygrać. Normalnie na kibelku, nie? Tylko strzałki mi pokazuj. No ma 14, no do liczenia, powiedzmy sobie szczerze. Nie, a tak serio to tam intuicyjne ruchy by się narzucały nawet. W każdym razie Mateusz był z tej strony. Co jest z tym Mateuszem? Maciuś. <laughs> No ładna partia, powiedzcie szczerze. Niezła, ładnie tutaj zagrał. No, moja szkoła, kurczę.